Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Jestem Wojtek, a dzisiaj będziemy nagrywali tą grę. Nieważne, zaczynamy. No. Nagrywam odcinek na YouTube. No. Jest. Dobra, nowy rekord. Pobiłem właśnie teraz. O kurde, reklama. Dobra. Już. Dobra, lecimy drugi raz. Lecimy po szczyt. Polecam wam grę. Bardzo fajna. W tej grze możecie robić, zdobywać nowe gry, nowe właśnie rakiety. Nowe gry to nie, ale prędkość sobie ulepszymy. Okej, lecimy. Zobaczymy, ile teraz ma prędkości zdobędziemy. Musimy dwa tysiące sześćset, mam nową rakietę. Mój pewien proftem tutaj już jest. Link do jego kanału możecie dołączyć. Maciek Ter. Bardzo dobry kanał. Polecam. Dobra, to się wytnie. Okej. Okej, jak mówiłem, y, z tej, y, z tej gry będzie więcej na moim kanale. Wpadajcie. O kurde, słabo poleciałem. Ale musimy zebrać tu dwa tysiaki, żeby nalewać paliwo. To wytnę. Obiecuję. Okej, lecimy. Znowu, znowu, zapięć. Nie martw. Dobra, lecimy, lecimy. Szybko, szybko, szybko. Yy, odcinki będą też z Brawla. Z Brawl Starsa, więc wpadajcie, jeżeli będę w ogóle nagrywał.
Co by tu gadać? No nic. Nie ma takiego fajniejszego w moim życiu. Więc może będę jednak leciał dalej. Kariera youtuberska łatwa. Jakby co to... Ja już dziękuję wam. Ja już dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No i do widzenia i cześć!